Program Tłit trwa. Naszym obecnym, następnym gościem jest pan Marek Jakubiak z Kukiz piętnaście, ale też twórca internetowy, prężnie działający w mediach społecznościowych.
O, no, dziękuję bardzo. <clears throat> Bardzo dziękuję.
No właśnie.
Jesteśmy w internecie teraz.
Jesteśmy teraz w internecie, przysłuchi- przysłuchiwaliśmy się, pan się przysłuchiwał, ja rozmawiałem z panią Pauliną Matysiak, posłanka lewicowa, na razie zawieszona w prawach członkini klubu Lewicy.
Mhm.
Zastanawiam się, jak pan reaguje na tę burzę, która została wywołana informacją o założeniu przez panią Paulinę Matysiak i Marcina Horałę z Prawa i Sprawiedliwości Stowarzyszenia na rzecz C P K.
No powiem, że jako szaleństwo po prostu to, co się w tej chwili naokoło pani poseł dzieje, to jest jakieś zwykłe szaleństwo. Dlatego, że wyraźnie tutaj w, w programie u pana pani poseł mówiła o tym, że polityka to jest działanie dla dobra wspólnego. Ona to mówiła kilkakrotnie, może naokoło, ale to jest definicja prawdziwej polityki.
To prawda.
My w Sejmie nie spotykamy się po to, żebyśmy aktorzyli tam z trybuny, tylko żebyśmy budowali naszą Polskę, dla dobra wspólnego, żebyśmy działali. Jeżeli pani poseł może nie ma jeszcze doświadczenia, może jeszcze jest naiwna politycznie, bo może ona nie wie, że się źle stało po drodze, że od kilku lat, ja, ja nie poznaję tego Sejmu, ja w ósmej kadencji ten Sejm był zupełnie inny.
Ale wie pan, może naiwność w tym przypadku nie jest określeniem pejoratywnym. To znaczy, że ktoś, kto może być naiwny, może równie dobrze mieć jak najlepsze intencje i po prostu działać na rzecz dobra wspólnego, rozwiązywać konkretne mm, sprawy obywateli.
<clears throat> Nie, nie, nie. Ma pan rację. Tak mogło zabrzmieć. No. Jeżeli, jeżeli były człowiek, naj, naj, największy specjalista od C P K, człowiek, który tam po prostu siedział, mówi o Marcinie Horale, w tym C P K, zna każdy zakręt tam w, w tym projekcie, spotyka się z panią poseł i chcą zbudować lobbying na rzecz gigantycznej inwestycji Rzeczypospolitej, która ma wpływ na bezpieczeństwo, na komunikację, ma wpływ na gospodarkę, ma wpływ na Polskę, to przepraszam, to to źle?
No nie, ale dobra, jasne, ale ja się zastanawiam, ciekawi mnie pana zdanie. Czy pan nie uważa, że te działania takie na rzecz C P K, promocji tego, tej inwestycji nie zadziały się za późno? Czy, czy rząd Prawa i Sprawiedliwości nie mógł zrobić więcej w tym kierunku właśnie? Bo ja mam wrażenie, że dopiero kiedy Prawo i Sprawiedliwość straciło władzę, zaczęła się taka prawdziwa dyskusja na temat zasadności powstania tej inwestycji. A że Prawo i Sprawiedliwość hmm. chyba o to nie zadbało w poprzednich latach, niestety.
Yy...
Nie włączyło innych środowisk do popierania tego.
Poniekąd muszę powiedzieć, że może mieć pan częściowo rację, dlatego że Prawo i Sprawiedliwość w pewnym momencie, szczególnie w drugiej kadencji swojej władzy, czasami uznawało, że wie lepiej. No, dość powiedzieć, że dzisiejszy rząd te same błędy robi. Wie lepiej. Więc nie słucha społeczeństwa. W oczywisty sposób rząd Donalda Tuska w tej sprawie poruszał się raczej po konfabulacjach niż po prawdzie. To inna sprawa.
I, I wczoraj z trybuny sejmowej mówiłem o tym, że akurat mam pretensje do pana Laska, bo i ja, i pan Lasek jesteśmy ludźmi lotnictwa. I w sytuacji takiej, kiedy człowiek, który połowę swojego życia oddał lotnictwu, w tej chwili to lotnictwo zwija i stara się robić wszystko, żeby Polska na tym firmamencie lotniczym świata nie zaistniała, no to ja mam o to do niego pretensje. Tak jak wczoraj powiedziałem, mają mentalność chłopa pańszczyźnianego. Po prostu oni muszą zapytać, czy mogą. I to mnie denerwuje. Polska zasługuje na to, żeby głowę do góry nosić, żeby być dumnym z tego, co robimy. Duże projekty, których, które zostały zauważone na świecie. Po pierwsze przez Berlin, przez Austrię, teraz Węgry. Mieliśmy inwestorów. Przepraszam, panie redaktorze, dwóch inwestorów się zgłosiło. Chcą dziesiątki miliardów wsadzić w ten projekt. Czy oni są durniami, pytam się? Czy oni tego nie zbadali?
Panie pośle, nawiążę jeszcze do mojego poprzedniego pytania, bo ciekawą rzecz powiedział były premier Mateusz Morawiecki w Didaskaliach u mojego kolegi Patrycjusza Wyżgi, stwierdzając, że faktycznie może Prawo i Sprawiedliwość powinno włączyć do, do prac w tej spółce C P K ludzi z różnych środowisk politycznych, a nawet różnych partii, bo wtedy ten projekt byłby naprawdę ponadpartyjny i niezależnie kto by rządził, on by się rozwijał.
Mhm.
Czy uważa pan, że tak powinno się właśnie stać? I tutaj Prawo i Sprawiedliwość nie zawaliło.
Ale tak było. Ale ma pan rację, tak było. Tak było.
A może tak nie było właśnie, bo Prawo i Sprawiedliwość nie włączyło tych różnych środowisk.
Nie, właśnie tak było i nikt się nie chciał włączyć.
Mhm.
Po prostu to, co żeśmy dzisiaj widzieli, czy widzimy dzisiaj, właśnie po, jak w, to Paulina Matysiak jakby soczewkuje problem. Dlatego, że każdy, kto w jakiejkolwiek sprawie z Prawem i Sprawiedliwością będzie współpracował, jest B dla sceny politycznej, tej drugiej sceny politycznej. I tutaj dużo wspólnego mamy z Pauliną Matysiak, dlatego że dla nas interesem jest Polska. Czyli inaczej mówiąc, po to do polityki przyszliśmy, cały Kukiz piętnaście po to przyszedł do polityki, żeby nie brać fruktów i korytem się dzielić, tylko budować Rzeczpospolitą e, dla dobra wspólnego. E, I to trzeba po prostu zrozumieć.
Tylko tutaj, tutaj y, politycy czy zwolennicy obecnej większości parlamentarnej mówią, że państwo, czy pan, czy pani Paulina Matysiak, y, ludzie bardziej niezależni, tak, którzy naprawdę kierują się swoimi poglądami, jednak chcą budować pewne rzeczy.
Tak.
Pan mówi o korycie. Właśnie z ludźmi, którzy u tego koryta byli, którzy z niego czerpali, czerpali mil, miliony z y, publicznych pieniędzy.
Mhm, mhm.
I powstają pytania o taką etykę, czy z tymi ludźmi no, należy budować y, takie sojusze, stowarzyszenia, ruchy społeczne.
E, wie pan, ja, ja nie wiem, czy... Nie, w sumie to ja tak naprawdę e, nie pojmuję. Czy chodzi o to, że oni nie kradli, tylko rozdawali e, e, ludziom pieniądze?
Może kradli i rozdawali, wie pan.
E, e, no tak, no ale jak można oskarżyć C P, C B A, że korzyść majątkową posiadło w wyniku dotacji drugiej instytucji państwowej. Jak można do czego takiego dojść, do takiej konstatacji?
No, to chodzi bardziej o, chodzi bardziej o konkretne osoby, tak?
No, no i bardzo dobrze pan ujął, dlatego że chodzi, nie chodzi o sprawy znowu, czyli nie o to, dlatego, dlaczego jesteśmy w polityce, tylko chodzi o to, żeby wyłowić, ukarać za byle co.
Pozatrudniane w spółkach Skarbu Państwa, czerpiące z tego. Mhm. Mhm.
Każdy pretekst jest dobry. Więc jeżeli się chce psa uderzyć, to się kij znajdzie. Nie jest złe porównanie, bo akurat ja jestem miłośnikiem zwierząt, natomiast taka jest prawda, że jak się chce uderzyć, to się kij znajdzie.
Jak my wszyscy. Mhm.
I tak szukają tych patyków, tylko tyle, że słabo im to wychodzi i coraz bardziej śmiesznie i groźnie. Coraz bardziej śmiesznie i groźnie.
Panie pośle, czy powstaje w Sejmie, a może poza Sejmem, nowa partia polityczna na prawicy?
E, pewnie powstanie.
Jan Krzysztof Ardanowski już to wprost zapowiedział, myśmy o tym pierwsi pisali w Wirtualnej Polsce, że ma się stworzyć nowe koło poselskie, a być może docelowo klub parlamentarny pod przewodnictwem być może pana Jana Krzysztofa Ardanowskiego, który dzisiaj należy do klubu Prawa i Sprawiedliwości, był byłym ministrem rolnictwa, który mocno krytykuje PiS w ostatnich latach. We współpracy ma mu pomagać Jarosław Sachajko, też związany z Kukiz piętnaście, więc pytam teraz o rolę Marka Jakubiaka, też jako influencera internetowego.
E, powiem tak, że jeżeli chodzi o Jarka Sachajkę, to to jest poseł Kukiz piętnaście i y, nic nie wskazuje na to, żeby przestał być posłem Kukiz piętnaście. Y, jesteśmy we trzech, stanowimy bardzo silną grupę polityczną, natomiast mimo, że nas jest troje, trzech, przepraszam, natomiast pan Krzysztof Ardanowski w, rozmawia z nami, nie co tu ukrywać, budzi nasz szacunek od samego początku. Z Krzysztofem jesteśmy w kontakcie od lat, że tak powiem, więc jakby nie ma problemu z kontaktem. A biorąc pod uwagę fakt, to co powiedziałem wcześniej, że my nie jesteśmy w polityce dla umizgów, tylko dla budowania przyszłej Polski, dla dobra wspólnego, to proszę Państwa, te rozmowy trwają. Natomiast jak będzie w przyszłości? No panie redaktorze, pan w polityce nie od dziś jest. Nigdy, nigdy nie mów nigdy, jest pan obserwatorem polityki, tak.
Ja nie jestem w polityce, jestem w dziennikarstwie, rozmawiam z politykami.
Nigdy nie mów nigdy, nigdy nie mów na pewno i wszystko się okaże, to jest polityka.
Nie, bo wie pan, też pytam dlatego i zastanawiam się, też bazując na tych wypowiedziach Jana Krzysztofa Ardanowskiego, że, to, że Prawo i Sprawiedliwość to nie jest dobra oferta dla, dla wyborców prawicowych, że trzeba jednak stworzyć coś nowego, bo PiS nie odpowiada na te potrzeby wyborców konserwatywnych, tych, którzy na przykład nie poszli do wyborów samorządowych i europejskich.
Znaczy jestem daleki od tego, żeby krytykować publicznie Prawo i Sprawiedliwość, bo powiem, że wskaźniki po rządach Prawa i Sprawiedliwości, mówię o światowych wskaźnikach, nie polskich, wewnętrznych, być może zmanipulowanych, być może nie, ale światowe agencje Polskę lokowały na bardzo wysokich pozycjach rozwojowych w Europie i na świecie. Więc dzisiaj chodzenie za Danielem Obajtkiem i obrzucanie go wszelkiej, wszelkiego rodzaju fekaliami politycznymi, no, jest po prostu zwyczajnie nie na miejscu, dlatego że jeżeli ten prezes nowy, który jest w Orlenie, będzie miał lepsze wyniki od Daniela Obajtka i będzie więcej pieniędzy przekazywał fizycznie do Skarbu Państwa, to ja mu będę brawo bił. Natomiast bardzo daleki od tego jest, bo póki co Orlen widzę, że się zwija.
A pan Ireneusz Fąfara dopiero przejął rządy w Orlenie. Chyba trudno, ale chyba trudno powiedzieć, żeby Orlen się zwijał.
I już
Zaledwie po kilku miesiącach od y, zmiany rządu.
o, zaczął od, od czterystu pięćdziesięciu osób zwolnienia. Oczywiście z tego, co ja już widzę, do tego stopnia agresja, że ludzie umierają na, na posiedzeniach, z zawału serca dostają i tak dalej.
No ale to... No ale nie łączmy tego z, ale nie łączmy tego z polityką jednak, panie pośle.
Dlaczego? Dlaczego?
Ale wie pan, może lepiej jest, lepiej zredukować i oszczędzać, niż wydawać kupę kasy i zatrudniać pociotków i członków rodzin, jak za Daniela Obajtka.
Jak człowiek, który za rozwój Orlenu, panie redaktorze, panie redaktorze, tak jest w biznesie. Ludzie, ludziom się wydaje, że biznes to jest jak tramwaj, że się kasuje bilet i się jedzie po prostu. No nie, biznes to jest pole minowe, ale na dziesięć pomysłów może pięć wyjdzie. No. A teraz ganianie, że te pięć nie wyszło, a te pięć wyszło, te pięć sfinansowało tamte.
Ale Danielowi Obajtkowi pana zdaniem wszystko wyszło w tym Orlenie?
Pewnie nie wszystko, pewnie jeszcze większe plany miał.
Znaczy zarobki, nieruchomości, to mu wszystko wyszło. Ale czy jeśli chodzi o firmy, to wszystko było tam w porządku, pana zdaniem?
A czy, y, y, proszę Państwa, Orlen y, w chwili, kiedy przejmował go Obajtek, był na tysiąc bodajże czterdziestym siódmym miejscu w Europie. Jak odchodził, był na czterdziestym siódmym miejscu. Czy to jest źle?
Ja to niech odpowiedzą sobie obywatele, ja pana pytam.
No. Jak do tego zestawię, a pamięć mam dość dobrą w tym zakresie, budowę elektrowni atomowej przez Platformę Obywatelską. Wydano miliard złotych na elektrownię atomową. Może mi pan powiedzieć, gdzie ona stoi?
Panie pośle, wróćmy do polityki, bo o Orlenie też możemy długo rozmawiać, a jednak mam kilka pytań jeszcze dotyczących wyborów europejskich.
Okej.
Dobry wynik Konfederacji. Słabszy chyba niż oczekiwano wynik Prawa i Sprawiedliwości, dlatego że Prawo i Sprawiedliwość nie wygrało w tych wyborach, chociaż procentowo ten wynik był, był niezły.
Mhm.
Ale o Konfederację chciałem zapytać, czy ten dobry wynik oznacza, że Konfederacja może być poważniejszym zagrożeniem dla PiSu w kolejnych latach, czy to była taka anomalia raczej, że wybory europejskie to był taki pik dla tej formacji, już więcej niż dwanaście procent to nie będzie?
Nie ma środkowej partii tak naprawdę. Środkowej partii nie ma, czyli jakby myślę, że Konfederacja idzie w centrum. Że pomału bez Grzegorza Brauna nie będą się radykalizować, tylko będą schodzili do...
A to wyrzucą Grzegorza Brauna, tak?
Nie no, Grzegorz Braun jest w Europarlamencie, on już nie jest w klubie Konfederacji. Pewnie w Koronie, Korona jest, ale to nie Grzegorz Braun, tylko Korona jest w Konfederacji.
Mhm. Mhm.
Ja tym młodym ludziom bardzo kibicuję. Tam jest wielu mądrych ludzi. Natomiast brakuje środka, ale nie powiedziałbym, że Konfederacja zagraża Prawu i Sprawiedliwości. To raczej Prawo i Sprawiedliwość powinno adoptować swoje absolutne wady i zalety do dzisiejszej sytuacji politycznej. Muszą zrozumieć, że odpowiedzialność za prawą stronę spada na największe ugrupowanie zwane prawicą.
A co to znaczy?
I Prawo i Sprawiedliwość musi zdać sobie sprawę z tego, że za to odpowiedzialność ponosi. Że ten duży namiot republikański, który ma być budowany, To ma być budowany pod egidą Prawa i Sprawiedliwości i wy macie być słupem podporowym tej organizacji w środku, tak.
Ale czyli wyobraża sobie pan taki sojusz Konfederacji z Prawem i Sprawiedliwością?
Wyobrażam sobie wszystko, bo w polityce nigdy nie mów nigdy. W związku z tym z całą pewnością w Konfederacji tacy ludzie jak Wipler, tacy ludzie jak Mentzen, jak Połuboczek teraz, posłowie, to są, to są ludzie, którzy będą chcieli brać odpowiedzialność za państwo polskie.
Czyli ta frakcja liberalna pana bardziej interesuje. <clears throat> A Krzysztof Bosak, Robert Winnicki.
Myślę, że też. No, przecież ja powiem, że jednego i drugiego znam ładnych parędziesiąt lat, tak można to spokojnie powiedzieć, bo lata lecą. I wiem, że ci ludzie absolutnie mają predyspozycję do wzięcia odpowiedzialności za państwo polskie. Tylko tyle, że nic nie wynika z krytykanctwa. Chodzi o to, żeby walczyć o władzę. Jak się walczy o władzę, to po to, żeby dla dobra wspólnego budować państwo polskie.
Wczoraj usłyszałem kilka głosów zawiedzionych dość od polityków Prawa i Sprawiedliwości, którzy mówili, no w jednym dniu ogłasza inicjatywę polityczną odrębną od Prawa i Sprawiedliwości Jan Krzysztof Ardanowski, postać zasłużona dla, dla prawicy, a dołącza do klubu Monika Pawłowska, jak je, powiedział jeden z polityków PiS, no, lewaczka, która krytykowała niedawno Prawo i Sprawiedliwość, Przemysława Czarnka, była w konflikcie, w konflikcie w, z tą partią i przyjęła mandat po Mariuszu Kamińskim. I o czym to świadczy? Bo są głosy zawiedzionych ludzi, którzy w PiSie, którzy...
Że to jest duża partia.
No ale tutaj pozwala jakby odejść Ardanowskiemu, a przyjmuje Monikę Pawłowską, wbrew zapowiedziom zresztą. To nie świadczy źle o tej partii?
W, z wyłączeniem partii Razem, ja uważam, że w Polsce nie ma lewicy. Że to jest wszystko markowane tak naprawdę. I
Czyli partia Razem jest jedyną lewicą w Polsce według Marka Jakubiaka?
myślę, że tak, że partia Razem jest jedyną lewicą dzisiaj w tym, bo jak patrzę na, na pana Czarzastego razem z Sojuszem Lewicy i to, co się tam dzieje, oczywiście co mi do tego, co się tam dzieje, natomiast myślę sobie, że to jest koniunkturalna partia, której chodzi o to, żeby być przy władzy i, ty, i tylko tyle. Tam się już nic innego nie liczy. Tak więc te wrzaski na temat związków partnerskich, te wrzaski na temat adopcji dzieci przez pary homoseksualne, jak wiadomo, ja jestem przeciwnikiem tego rozwiązania.
Nie no, nie ma dzisiaj mowy o adopcji dzieci przez pary homoseksualne. Też nie chciałem rozwijać tego tematu związków partnerskich, ale, ale o prawicę zapytać właśnie, chociaż pan nawiązał do lewicy. Jak to się będzie dalej rozwijać? Czy suwerenna Polska połączy się z Prawem i Sprawiedliwością i czy Prawo i Sprawiedliwość może zmienić nazwę na biało-czerwoni? Z tego co ja wiem, tak nie będzie. Ale może coś pan innego słyszał.
Są takie plany, natomiast ja też jestem zdania, bo to jest bardzo infantylne, że tak powiem, nazwanie partii politycznej.
No, dokładnie taką opinię usłyszałem wczoraj, że to jest zbyt takie, powiedzmy, ogólne, takie...
To w Z H P być może, natomiast mamy do czynienia z wielką partią, która powinna mierzyć trochę wyżej. Natomiast co do istoty, proszę Państwa, no, jeżeli suwerenna Polska chce Wejść w niebyt, to niech wejdzie w struktury Prawa i Sprawiedliwości, to prawda.
I to się najpewniej wydarzy, przynajmniej z tego, co ja słyszę. Panie pośle, bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję serdecznie.
Marek Jakubiak, poseł Kukiz piętnaście, też twórca nocnych Polaków rozmowy.
Polaków rozmów.
To były poranne Polaków rozmowy, ale też zachęcam do, do śledzenia przede wszystkim naszego kanału W P News, ale również kanału Marka Jakubiaka.
Tak.
Tam sporo ciekawych rzeczy można się dowiedzieć. Panie pośle, bardzo dziękuję i też zachęcam do odwiedzenia naszego studia, nie tylko skupiania się na własnym kanale.
No, to prawda. <laughs> Dziękuję.
Bardzo dziękuję i dobrego dnia życzę.
Dziękuję serdecznie.
Moim i Państwa gościem był Marek Jakubiak.